Siemanko, siemanko, dzisiaj nagrywamy
Wyłączyło mojemu koledze i od nowa będzie nagrywać, więc nie widzicie tego odcinka.
ten yy, dziewięćdziesiąt dziewięć dni w lesie z moim kolegą Titnikiem.
O, poszło w błąd wielki.
No, widzicie.
Dobra, widzowie, możemy coś skraftować?
I ki.
Nie.
No, on się nazywa Cycnik, tylko...
Zmieniłem sobie na Fiki Miki, no bo jak chciałem trollować y, y, te cyconi, te cyzonkę, przepraszam, na Brookhaven. Co ja tu jeszcze mam?
O, trzy śruby.
Dobra. O nie!
Ej, no to zbieraj trzy.
Jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny.
Ja tam jeszcze pełno.
Ej, pożyczysz mi rewolwer?
A dlaczego?
Bo chcę sobie szybciej królika te. A jestem bardzo głodny. I, i się noc zbliża.
A już poluję.
Szybko weź mi upoluj jakiegoś królika, nie? Bo zaraz tutaj zginę.
No, będziemy mieli po jednym. Ja,
Się boję, nie najem. O nie, noc.
ja już zbliżam się powoli do <clears throat> jelonka.
O, widzę, widzę.
Okej. Raz, dwa.
Szybko, szybko. O nie!
Pomin.
Pomiń, gdzieś głęboko w lesie Kidos sobie żyje.
No.
Tudin, tudin.
Jedz.
Wiem, gdzie on jest. No ja też wiem, bo widziałem ten Kidos.
Boję się. Boję.
Dobra, poczekaj, czy, co my tu mamy?
O, o.
Kompas skraftuję, albo, albo nie, tarczę słońca.
No, za pięć nie mamy niczego już.
A, dobra.
Okej, no to...
Weźmiemy tutaj ją postawię.
No.
Dobra. Teraz jeszcze noc czterdzieści sekund będzie trwać. Tylko mi tutaj program do nagrywania zasłania i to tutaj to, ale tutaj kawałkiem kąt, kątem oka to widzę. M. Dobra, dzięki bardzo. Ty też to masz? Tak.
Mam sticker.
Ja to robię sobie po prostu tutaj i mi nic nie zasłania. Zobacz.
Ej, bo ja mam bandaż.
Bandaż?
No.
Ja też mam bandaż. Czyli możemy nawzajem się leczyć.
No. Dobra, zaraz się skończy noc, za dziesięć sekund.
Spójrzcie na to, że ja mam tutaj to. Nie? Jesteś głodny. A ja myślałam, że ja umarłem.
Dobra, dzień. Gotowany marszałek. Dobra, mam dwa marszałki.
Okej. Ej, ja chcę marszałka.
Jednego chcę.
Okej.
Ja potrzebuję bardzo marszałków.
Dobra. Marszałek.
No.
Dobra, dwie minuty jeszcze będzie dzień. O. O nie, teraz będą wikindzy.
Chyba są. Jaki wikindzy?
Ej, mam sticker.
No do ogniska teraz idą ci.
O.
Ci ludzie dziwny.
Mhm.
Ale ja mam rewolwer, to tam ich szybko pokonam.
Ej, poczekaj. Spróbuję tutaj wejść do tego, tego. Do, do kida. O nie, o nie, goni mnie wilk.
A to śmiesznie. <laughs> Żartuję.
Nieśmieszny żart.
Jaki śmieszny żart. On jest bardzo śmieszny.
Dobra, zjem sobie tutaj jagódki, bo są...
O, mam sticker.
Yy, są przy... Są przy mnie, widzowie, dobra. O, mamy śrubę. A ty tam się ogniskiem może zajmij jeszcze, nie? Blacha.
No, kilka piórek.
Idziemy tutaj na ten biom śnieżny, on jest nowy.
No, właśnie już dawno go dodali.
No, jakiś czas temu.
No.
Tylko dla mnie on jest nowy, dobra widzowie, bo...
No, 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 bo on nie gra za często w Robloxa.
No właśnie.
<gasps> Ale tu fajnie.
O nie! Ja marznę na tym, ale gówno.
Ej, ja też. A czy...
Co to ma być? To jest buractwo, chamstwo.
A kiedy się zamarznie? No to... Ej, ja czekam tutaj na sówkę. Ale w tym czasie muszę coś zjeść.
W tym czasie muszę zamarznąć. Masz ty głupia.
Ej, no to może w nocy idziemy na sówkę? Po co ci królicia stopa?
Bo wtedy nie miałem. Ale... Kurde. On zaś sobie poszedł? O ty buraku wredny.
Tak.
To jest mój morselek.
Ja robię sobie buraki. Już. Na ognisku.
Buraki.
No zwykłe, czerwone buraki. A za chwilę będą...
Ja, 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 ja nie gram dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie jakby co.
Jak to nie?
Ja nie wiem, o co chodzi. Ej, rzemiosło. Ej, wziąłem półkę.
No, zobacz jakie buraki.
Ej, bo ja półkę zrobiłem, nie wiem.
Ej, no zobacz na mnie jakie buraki. No zobacz. Takie buraki.
Aha. A to jest gotowany marszałek.
A, no tak. No to zjem tego buraka.
Ej, bo teraz wikindzy będą.
I zjem. A wikindzy lubią słońce, wiesz? One, one nie znikają.
Mam sticker.
Stickers.
Dobra.
Ej, to ja idę po czekoladę Feastables.
<laughs> No dobra, widzowie, bo mam pod ręką małe Feastables. E, czekoladę mister Beasta. Ale wracaj tutaj! Noc już jest, nas atakują. Dobra, to ty będziesz sobie tam grać, nie?
Tak, gdzie my mieliśmy tarczę? W ogóle jej nie używaliśmy. O nie, jesteśmy zgubieni.
Fista boss. O, ma Fista boss. Come on, come on, you want dreams. Chodź, chodź.
Dobra, wróciłeś.
A ja jestem na górze tu. Coś.
Masz ty. No nie, ty masz lepiej. No pomóż mi.
No to wejdź.
Patrz, no ja zaraz przegram.
To wejdź.
O. Dawaj.
Jest. Za zabić ci wszyscy?
Spalić. Zabij tego łobuza. Tylko mnie nie zabij. Nie, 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 nie.
Nie mogę ty...
O.
Jest!
O.
Mam to.
O.
A jelonek?
Klejnot kultysty mam. Dobra, masz tutaj.
On jest bardzo cenny, ten klejnot.
A co teraz z nim zrobić można?
No, wrzuć go tu. Tylko tak się da.
O, kolejny. A nie, tutaj to on jest. O, jeszcze sobie tego spalimy.
O, koń przyszedł.
Co kurde?
O, koń przyszedł.
O, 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 o! Gdzie jest moja królicia stopa?
Ej, kto? Piąty dzień! Czy...
Gdzie jest moja stopa?
Ej, my prze... My przetrwamy do szóstego dnia. To będzie twój nowy rekord.
Dobra, widzowie, yy, yy, dobra, bierzemy dobrą siekierę.
A ty będziesz... I odłożysz Feastables.
Skórę wilka teraz będę potrzebować. No i... No nie! Aha, dobrze, że wziąłem sobie siekierę dobrą, ponieważ no... O, tam jest kol- kolejny kultysta, tam sobie leży i śpi. Nie. Nie moknij drewnie. Nie, wybierz to drewno szybko. No nie, nie, nie. No dalej, szybko, szybko tam. Idź pod drewno. Żeby nie zamokło. A, już w sumie zamokło, ale dobra, no. Nienawidzę deszczu. Oczywiście w tej grze, bo tak, no to deszcz jest.
No tak, to jest fajne.
Oczywiście, no. Rain. Dawaj.
Za chwilę wyschnie.
Wywalmy tutaj. No wiem, ale ognisko.
O, ognisko się kończy, fajnie.
To ja nam zetnę więcej drewna, bo ja mam
Masło orzechowe, moje ulubione.
O nie.
To jest plan.
Ognisko jest prawie wypalone.
Pik. I ja.
Ognisko jest wypalone prawie. Nie, już, już wypaliło się ognisko.
I ja tam.
Ale przestało lać!
No wiem, no ale to mo- drewno jest mokre.
I za chwilę się wysuszy właśnie.
Ogień się wygasił. Nie jestem już bezpieczny. To weź tam...
Podmucham trochę. Jest! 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 Jest!
O.
Jest! Jest! O Boże, już myślałam, że straceni jesteśmy. A jednak dzięki mojej nauce w tą grę.
Ja też coś umiem. <laughs> Noc się zbliża.
Ale...
Na, na ostatnią chwilę zdążyliśmy, wiesz?
No idealnie!
O, spal jeszcze tego kultystę.
O no właśnie. Spal go.
Kurde, tylko... Aha, laptopa podłączymy.
Ej, to będzie twój nowy rekord.
No wiem, bo ja nie, nie gram tyle w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. W ogóle w Robloxa ja tyle nie gram.
Ja uwielbiam grać Roblox.
Ja nienawidzę. Czasami. Jestem głodny. No.
No to...
Teraz mi to mówisz?
Co?
Teraz mi to mówisz, że jestem głodny?
O, o, o! Fajna cutscenka. Sowa. Sowa, sowa.
No nie.
So! Sowa.
No nie.
O.
Przegrałem. Prawie. Sowa obudziła się. Nie. Dedam. Daj mi żreć szybko.
No jak? Gdzie, gdzie?
Mogę zjeść kultystę? Nie, nie, nie.
Tak? Nie, nie, nie.
Spal się. A, a, a. Martwy. Martwy.
To ja chcę się zjeść sowę.
Widzowie, no przepraszam was, ale no musimy zakończyć już nasz odcinek, ponieważ jestem martwy. No cóż, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało i subskrypcję, żeby nie przegapić następnego odcinka na moim kanale. I no, ale z dzwoneczkiem, no żeby nie przegapić.
I za chwilę zobaczysz.
No i no, widzowie, widzimy się w następnym odcinku, pa!
Ej, ja idę, ja idę do sowy.
Dobra, ja już nie gram.
Szkoda.
Muszę wysłać mój odcinek. O, szkoda, że dedłem.
O, wilki.
Gdzie mieszkasz?
Co?
Gdzie mieszkasz?
Nie mogę powiedzieć, bo nagrywam i wtedy ludzie będą po mnie lecieć.
Aha.
Szósty dzień.
Przegrałeś.
No to teraz wyłącz nagrywanie i mi powiedz.
Przegrałem, także jeśli wam się podobało, dajcie łapkę z suba i nie zapomnijcie o subiku.
Mój drogi.
Zobaczymy, ile nas jest. Pa, pa.